Za udział.
To dajmy głos teraz może panu dyrektorowi.
Bo na przykład
Znaczy tak, tak kontynuując część oficjalną, będziemy wręczać, tak?
No tak.
Także
Tu jest
w formie takich pamiątkowych, zawsze to przyjemnie jest popatrzeć na coś takiego i sobie tam potem w duchu się coś tam przypomina. Chciałbym przekazać panu Tadeuszowi.
Ale nie ma tego pana, bo jest chory.
Tadeu... A nie ma.
Ale już dokończę.
Panu Tadeuszowi Zuzankiewiczowi za udział na pamiątkę.
Tak. No i kolejno też za udział w, w tym turnieju, ale nie znam panów.
Eugeniusz Jarota.
Najstarszy.
Najstarszy. Na pamiątkę, na pamiątkę i owocnego grania.
Dziękuję.
Owocnego grania życzę.
I żeby punkty pokazywał.
Panu Mieczysławowi Zakrzewskiemu.
No teraz to ma.
O, kto tam kręci?
Ja nie umiem.
Kto umie kręcić?
Tak.
Dziękuję bardzo.
Proszę bardzo.
Pierwszy, Pierwszy raz w życiu dostałem dyplom.
Dziękuję. No już nic sobie tak zrobimy.
Panu Henrykowi Uszyńskiemu za miejsce, za bardzo dobre granie, za bardzo dobre granie i wyniki.
Idź,
Proszę bardzo, na pamiątkę wszystkiego najlepszego.
Myślałem, że będzie chciał pocałować.
Panu Jackowi Asendi.
Nie ma.
Nie ma.
A to też nie ma tej pani, Mirosława Jagiełło.
A co, Mirki nie będzie dzisiaj?
O, ten pan jest.
Pan, a pan Bogdan Świątkowski.
O!
O!
O! Jest!
Dziękuję Dziękuję.
Na pamiątkę.
O!
O!
Wiecie dlaczego? Bo jesteśmy z grupy, nie, z grupy sercowców.
Kierownictwo się całuje, no.
Tu mocno pika i Tak identycznie.
Tak samo, tak samo.
No i zaczynamy od nagrodzonych.
Pana Ed, panu Edwardowi Przybyszowi za zajęcie miejsca trzeciego ze skromnym,
Najmłodszy stażem obecności.
ze skromnym uznaniem o efektów i osiągnięć.
Na szyjkę, na szyjkę, na szyjkę, tak.
Daniela, zrób parę zdjęć.
Dlaczego ja na jesieni takiego nie dostałem?
Co ten robi?
No tak, ale ja puszczę na stronę.
Gratulujemy.
Proszę poczekać.
Zdrowia życzę. Dziękuję, żeśmy się poznali.
Tu zdjęcia jak nie
Drugie miejsce.
Drugie miejsce pan Ryszard Odoliński.
ma.
Nie ma.
Nie ma?
O, nie ma Rysia.
Wiesz co, jak bateria nie naładowana, to mogę sobie robić.
No nie ma Ryszarda.
Naładowane jest pani.
No tak.
I proszę Państwa, yy, pierwsze miejsce panu Januszowi Fibigerowi.
Niestety.
No brawo, brawo.
Uznania.
Przez pomyłkę to było.
No, ale, ale, ale jest.
Dziękuję.
Ja, jak zawsze skromny.
Odsłoń Bogdan!
Tak, proszę bardzo, symbolicznie.
Dziękuję.
I tutaj
Dziękuję bardzo.
Ale
To widzę co sezon, to lepsze, lepsze dyrekcja się stała.
Pani Antyniska.
A ja.
to znaczy, proszę
Dziękuję bardzo.
No.
Państwa, y, najważniejsze, bo w tym y, przypadku Państwa y, działanie y, jako klubu to służy, służy y, właśnie jakiemuś takiemu no, działaniu,
Ten musiał
O, jaki miły ten będzie.
żeby nie siedzieć, żeby coś się jakoś
Nie, to złote medale są.
pół żartem, pół serio, ale, ale się uczestniczyć i, i się cieszyć z tego, co daje życie właśnie i przyjemność, no, bo to ma temu służyć. No i tutaj ja bardzo się cieszę i właśnie jak dostaję sygnały od kolegi, że właśnie no, przybywa tych chętnych, którzy jakby no, nie chcą się gdzieś tam ramolić, tylko chcą sobie tu w jakimś gronie y, spędzać czas z przyjemnością, pokusić się tego,
Pokusić się.
Też to jest.
O, to też to się kłóci.
ale, ale to właśnie jest dla zdrowia nawet wskazane, no, nie ma co ukrywać. No.
Psychicznego.
Także życzę owocnego działania
No.
Dzięki córce, bo w internecie tam wyczytała, że to jest takie coś.
dalszego, a przy okazji znowu od siebie dzisiaj przy okazji tego stołu tutaj wszystkiego zdrowia, szczęścia na te święta wielkanocne, które się zbliżają w nietypowej atmosferze, ale się zbliżają.
Nawzajem życzymy wszystkiego dobrego.
Wszystkiego najlepszego.
Tak.
Zdrowia.
Dziękujemy.